Gdy zobaczyłam mojego syna leżącego na szpitalnym łóżku, podłączonego do tych wszystkich maszyn, z siniakami na twarzy i bandażami na głowie, załamałam się. Lekarze mówili, że szanse są minimalne, że Marek może już nigdy się nie obudzić. A ostatnie słowa, które od niego usłyszałam przed wypadkiem? Mamo, przestań z tą swoją wiarą. Boga nie ma i nigdy nie było. Ale to, co wydarzyło się w szpitalu w Wadowicach, zmieniło wszystko. Nawet najbardziej zatwardziały ateista nie mógłby zaprzeczyć temu cudowi i temu, co mój syn zobaczył, gdy był między życiem a śmiercią. Ale zacznijmy od początku. Zawsze byliśmy tradycyjną polską rodziną. Ja, Helena, matka, mój mąż Andrzej i nasz jedyny syn Marek. Mieszkaliśmy w małym mieszkaniu na obrzeżach Krakowa. Andrzej pracował jako inżynier, ja jako nauczycielka w szkole podstawowej. Nasze życie było proste, ale pełne miłości i wiary. W każdą niedzielę chodziliśmy do kościoła, modliliśmy się przed posiłkami, a święta wielkanocne i Boże Narodzenie były najważniejszymi momentami w roku. Marek dorastał w tej atmosferze. Jako dziecko był ministrantem, z zapałem uczestniczył w lekcjach religii, a jego pierwsza komunia święta była jednym z najszczęśliwszych dni w naszym życiu. Pamiętam, jak stał dumnie w swoim białym garniturku, z różańcem w dłoniach, a jego oczy błyszczały radością. Mój mąż zrobił wtedy mnóstwo zdjęć, które do dziś stoją na komodzie w naszym salonie. Wszystko zaczęło się zmieniać, gdy Marek poszedł na studia. Dostał się na prestiżowy Wydział Fizyki na Uniwersytecie Jagiellońskim. Byliśmy z niego tacy dumni, ale z każdym semestrem zauważałam, że coś się w nim zmienia. Coraz rzadziej chodził z nami do kościoła, wymigując się nauką czy spotkaniami z przyjaciółmi. Początkowo nie przywiązywałam do tego większej wagi. To normalne, mówiłam sobie. Młodzi ludzie potrzebują przestrzeni, znajdzie swoją drogę. Ale potem zaczął wracać do domu z książkami autorów, których nigdy wcześniej nie słyszałam. Dawkins, Hitchens, Harris. Gdy pytałam go o nie, odpowiadał wymijająco. Jednak z czasem stawał się coraz bardziej otwarty w swoich poglądach. Mamo, to wszystko bajki, powiedział mi pewnego dnia, gdy przygotowywałam się do niedzielnej mszy. Nauka wyjaśniła już wszystko, co kiedyś przypisywaliśmy Bogu. Cuda? To tylko zjawiska, których jeszcze nie rozumiemy. Jego słowa mnie zabolały, ale starałam się zachować spokój. Marek, wiara i nauka mogą współistnieć, odpowiedziałam.
Jan Paweł drugi sam mówił, że nauka i religia to jak dwa skrzydła, na których duch ludzki wznosi się ku prawdzie. Marek tylko prychnął. Jan Paweł drugi? Mamo, był tylko człowiekiem, jak ty i ja. Nie zrobił żadnych cudów. Andrzej, mój mąż, który do tej pory spokojnie czytał gazetę, odłożył ją na bok. Synu, szanuj naszą wiarę, powiedział stanowczym głosem. Możesz mieć swoje poglądy, ale nie obrażaj tego, co dla nas święte. Napięcie w domu rosło. Z każdym tygodniem Marek stawał się coraz bardziej otwarcie wrogi wobec religii. Nie były to już tylko filozoficzne dysputy. Zaczął wyśmiewać nasze praktyki, nazywać nas zabobonnymi i zacofanymi. Przestał wracać na święta, twierdząc, że nie chce uczestniczyć w pustych rytuałach. Moje serce pękało. Jak mogło do tego dojść? Gdzie popełniłam błąd? Noce spędzałam na modlitwie, prosząc Boga o wskazówkę, o pomoc, o cud. Przełom nastąpił w zeszłym roku. Zbliżała się rocznica urodzin Jana Pawła drugiego i zaproponowałam rodzinną wycieczkę do Wadowic, jego rodzinnego miasta. Ku mojemu zdziwieniu Marek zgodził się pojechać. Dobra, pojadę, powiedział, wzruszając ramionami. Dawno nie byliśmy nigdzie razem, a poza tym lubię kremówki. Zażartował, nawiązując do słynnych papieskich kremówek, których Jan Paweł drugi miał być wielkim miłośnikiem. Nie wiedziałam wtedy, że ta decyzja zmieni nasze życie na zawsze. Wadowice przywitały nas piękną, słoneczną pogodą. Zwiedziliśmy rodzinny dom papieża, teraz zamieniony w muzeum. Przeszliśmy się po rynku. Andrzej robił zdjęcia. Ja kupowałam pamiątki, a Marek... Cóż, Marek starał się być uprzejmy, ale widziałam, jak przewraca oczami, gdy przewodniczka opowiadała o cudach przypisywanych Janowi Pawłowi drugiemu. Mamo, naprawdę w to wierzysz? Zapytał cicho, gdy staliśmy przed kościołem, w którym przyszły papież został ochrzczony. Że chory na Parkinsona został uzdrowiony, bo modlił się do zmarłego człowieka? Westchnęłam. Marek, są rzeczy między niebem a ziemią, których nie da się wyjaśnić samą nauką. Zawsze jest wyjaśnienie, odpowiedział. Po prostu czasem go jeszcze nie znamy. Mimo napięcia dzień mijał względnie spokojnie. Zjedliśmy obiad w małej restauracji na rynku. Zrobiliśmy sobie rodzinne zdjęcie pod pomnikiem papieża. Marek nawet uśmiechnął się na kilku z nich, co uznałam za mały sukces. Na koniec, jak obiecaliśmy, poszliśmy do cukierni na słynne kremówki. Siedząc przy stoliku, patrzyłam na mojego syna. Mimo wszystkich naszych różnic, był moim dzieckiem, moim skarbem. Kochałam go bezwarunkowo, Nawet jeśli wybierał inną drogę niż ta, którą dla niego wymarzyłam. Wiesz co, mamo? Powiedział nagle Marek, odkładając widelczyk. Te kremówki naprawdę są dobre. Może w tym jednym papież miał rację. Uśmiechnął się, a ja zobaczyłam w tym uśmiechu cień dawnego Marka, mojego małego chłopca. Może to był znak? Promyk nadziei. Nie wiedziałam jeszcze, co przyniesie los. Po kremówkach zdecydowaliśmy się jeszcze raz przejść się po mieście przed powrotem do Krakowa. Była to moja sugestia. Chciałam jeszcze raz zobaczyć kościół, pomodlić się. Marek zgodził się bez protestów, co mnie zaskoczyło. Idźcie, powiedział Andrzej. Ja pójdę po samochód i podjadę pod kościół. Razem z Markiem ruszyliśmy w stronę Bazyliki Ofiarowania Najświętszej Maryi Panny. Szliśmy w milczeniu, ale nie było to już napięte milczenie. Raczej spokojne. Gdy dotarliśmy do kościoła, Marek zatrzymał się przed wejściem. Idę się przejść, powiedział. Spotkamy się tu za piętnaście minut, dobrze? Skinęłam głową. Nie naciskałam. Może potrzebował przestrzeni, czasu na przemyślenia. Weszłam do środka i uklękłam w ławce. Modliłam się żarliwie, nie tylko o powrót Marka do wiary, ale przede wszystkim o jego szczęście i spełnienie, cokolwiek by to dla niego znaczyło. Nie wiem, ile czasu minęło, gdy nagle usłyszałam hałas na zewnątrz. Krzyki, syreny. Wstałam zaniepokojona i wybiegłam z kościoła. To, co zobaczyłam, zamroziło mi krew w żyłach. Na ulicy przed kościołem zebrał się tłum. Ludzie otaczali miejsce wypadku. Samochód uderzył w drzewo z taką siłą, że przód pojazdu był całkowicie zmiażdżony. Z przerażeniem rozpoznałam nasz samochód, a potem zobaczyłam dwie postacie leżące na ziemi. Jedna z nich... Marek! Krzyknęłam, biegnąc w ich stronę. Andrzej! Mój mąż siedział na chodniku, trzymając się za krwawiącą głowę, ale był przytomny. Ale Marek... Marek leżał nieruchomo, a wokół jego głowy rozlewała się kałuża krwi. Upadłam na kolana obok niego. Marek, synku, obudź się! Błagałam, dotykając jego twarzy. Była zimna, tak strasznie zimna. Pomocy. Mój syn potrzebuje pomocy. Wszystko działo się jak w koszmarnym śnie. Przyjazd karetki, ratownicy pracujący nad Markiem, jazda do szpitala. Andrzej miał tylko powierzchowne rany, rozcięcie na czole, stłuczenia, ale Marek był w krytycznym stanie. Uraz głowy, wewnętrzne krwawienie, złamane żebra. W szpitalnej poczekalni siedziałam jak skamieniała, ściskając różaniec w dłoniach tak mocno, że zostawiał ślady na mojej skórze. Andrzej, opatrzony i zwolniony ze szpitala, siedział obok mnie, trzymając mnie za rękę. Co się stało?
Zapytałam w końcu drżącym głosem. Andrzej pokręcił głową. Wszystko działo się tak szybko. Podjechałem pod kościół. Zobaczyłem Marka przechodzącego przez ulicę, a potem z bocznej uliczki wyskoczył jakiś samochód. Jechał zdecydowanie za szybko. Próbowałem ostrzec Marka. Wyskoczyłem z samochodu, pobiegłem w jego stronę, a potem ten samochód uderzył w nasze auto, które się przesunęło i uderzyło w Marka. Załkałam. Mój syn, moje jedyne dziecko, walczył o życie, a ostatnie, co od niego usłyszałam, to, że Bóg nie istnieje. Godziny mijały, a my nie otrzymywaliśmy żadnych konkretnych informacji. Tylko tyle, że lekarze walczą o jego życie, że jest w krytycznym stanie, że następne dwadzieścia cztery godziny będą decydujące. Muszę wrócić do kościoła, powiedziałam w końcu wstając. Muszę się modlić. Andrzej skinął głową. Idź. Ja zostanę tutaj. Na wypadek, gdyby byli jacyś lekarze z informacjami. Wróciłam do bazyliki. Była już późna noc, ale kościół był otwarty. Usiadłam w pustej ławce i zaczęłam się modlić jak nigdy wcześniej. Prosiłam o cud, o interwencję, o ratunek dla mojego syna. Obiecywałam wszystko. Pielgrzymki, posty, ofiary. Jeśli tylko Bóg oszczędzi Marka. W pewnym momencie moje oczy spoczęły na obrazie Jana Pawła drugiego, który wisiał na ścianie. Jego łagodny uśmiech, te oczy pełne zrozumienia i ciepła. Poczułam się, jakby patrzył prosto na mnie. Ojcze Święty, wyszeptałam. Ty, który byłeś tak blisko Boga, wstawiaj się za moim synem. Pomóż mu, chroń go, nie pozwól mu odejść, zwłaszcza teraz, gdy zagubił swoją wiarę. Nie wiem, ile czasu spędziłam w kościele. Mogły to być godziny. Modliłam się, płakałam, a potem znowu modliłam. W końcu wyczerpana przysnęłam, opierając głowę o ławkę przede mną. I wtedy miałam sen. A może to nie był sen? Do dziś nie jestem pewna. Zobaczyłam jasne światło i postać wychodzącą z tego światła. Postać miała na sobie charakterystyczne białe szaty papieskie, a jej twarz to była twarz Jana Pawła drugiego, ale młodsza, pozbawiona zmęczenia i cierpienia. Uśmiechnął się do mnie i powiedział: Nie lękaj się, twój syn wróci do ciebie, a przez niego wielu odnajdzie drogę do Boga. Obudziłam się z sercem bijącym jak szalone. Czy to był tylko sen zrodzony z desperacji matki? Czy może coś więcej? Nie miałam czasu się nad tym zastanawiać, bo w tej samej chwili zadzwonił mój telefon. To był Andrzej. Helena. Jego głos drżał. Przyjedź szybko do szpitala. Marek. Marek się obudził. Nie pamiętam, jak dotarłam do szpitala.
Biegłam przez korytarze, ignorując zdumione spojrzenia personelu, aż dotarłam do sali, w której leżał mój syn. I tam, na szpitalnym łóżku, z bandażami na głowie, ale z otwartymi oczami, leżał Marek. Marek! Krzyknęłam, podbiegając do niego i chwytając jego dłoń. Dzięki Bogu, dzięki Bogu. Andrzej stał po drugiej stronie łóżka, a na jego twarzy malowała się mieszanka ulgi i zdumienia. Ale to, co Marek powiedział, sprawiło, że zamarłam. Mamo, wyszeptał słabym głosem. Widziałem go. Widziałem Jana Pawła drugiego. Poczułam, jak po moim kręgosłupie przebiega dreszcz. Co, co powiedziałeś? Gdy byłem, nie wiem, gdzie byłem. Było ciemno, a potem pojawiło się światło. I on był w tym świetle. Uśmiechnął się do mnie i powiedział, powiedział, że jeszcze nie mój czas, że mam wrócić i świadczyć o tym, co widziałem. Łzy spływały mi po twarzy. To nie mógł być przypadek. To, co Marek opisywał, było tak podobne do mojego snu czy wizji w kościele. Marek, zaczął ostrożnie Andrzej. Byłeś nieprzytomny, miałeś uraz głowy. To mógł być tylko sen, halucynacja. Ale Marek pokręcił głową, co najwyraźniej sprawiło mu ból, bo skrzywił się. Nie, tato. To było prawdziwe. Bardziej prawdziwe niż cokolwiek, co kiedykolwiek przeżyłem. I on. On wiedział wszystko o mnie. O moich wątpliwościach. O tym, jak odrzuciłem wiarę, jak raniłem mamę. Powiedział, że Bóg mnie kocha mimo wszystko, że czeka, aż do niego wrócę. Stałam tam, niezdolna do wypowiedzenia słowa. Czy to możliwe? Czy naprawdę doświadczyliśmy cudu? Lekarze byli zdumieni szybkim przebudzeniem Marka i jego dobrym stanem, biorąc pod uwagę powagę urazu. Mówili o fenomenalnej regeneracji i niezwykłej odporności, ale my wiedzieliśmy, że to było coś więcej. To był cud, interwencja z zaświatów. Marek spędził w szpitalu jeszcze dwa tygodnie. Z każdym dniem jego stan się poprawiał, ale największa zmiana zaszła w jego duszy. Prosił o księgi religijne, o różaniec. Rozmawiał z kapelanem szpitalnym. A kiedy w końcu wrócił do domu, poprosił, żebyśmy w następną niedzielę poszli razem do kościoła. Siedzieliśmy w naszym parafialnym kościele. Marek między mną a Andrzejem. Gdy ksiądz wygłaszał kazanie o wierze i wątpliwościach, o drodze do Boga, która czasem wiedzie przez ciemne doliny, widziałam, jak mój syn uważnie słucha, jak jego oczy błyszczą od łez. Po mszy Marek długo klęczał w ławce, modląc się.
A kiedy w końcu wstał, jego twarz promieniała spokojem. Wiesz, mamo, powiedział, gdy wychodziliśmy z kościoła, miałaś rację. Są rzeczy między niebem a ziemią, których nauka nie wyjaśni, ale to nie znaczy, że musimy wybierać między nauką a wiarą. Można mieć jedno i drugie. Uśmiechnęłam się przez łzy i ścisnęłam jego dłoń. W ciągu następnych miesięcy Marek całkowicie się zmienił. Wrócił na studia, ale równocześnie zaczął angażować się w działalność kościelną. Dołączył do grupy młodzieżowej, zaczął czytać książki teologiczne, rozmawiać z księżmi i profesorami o relacji między nauką a wiarą. Nawet zapisał się na kurs filozofii religii, ale najbardziej zaskakujące było to, co zrobił w rocznicę wypadku. Zorganizował pielgrzymkę do Wadowic dla swoich przyjaciół z uniwersytetu, studentów fizyki, matematyki, biologii, młodych ludzi, którzy, podobnie jak on kiedyś, mieli wątpliwości, pytania, którzy szukali sensu w świecie wyjaśnianym przez naukę. Stałam z boku, obserwując, jak Marek oprowadza ich po rodzinnym domu Jana Pawła drugiego, jak opowiada o swoim wypadku, o tym, co widział i doświadczył. Nie namawiał ich, nie próbował nawracać na siłę. Po prostu dzielił się swoim świadectwem, swoją historią. Nauka odpowiada na pytanie jak. Usłyszałam, jak mówi do swoich przyjaciół. Religia odpowiada na pytanie dlaczego. Potrzebujemy obu tych odpowiedzi, aby zrozumieć nasze miejsce we wszechświecie. Kilku z jego przyjaciół zdecydowało się wejść do kościoła, zapalić świeczkę, może nawet się pomodlić. Inni tylko słuchali, zadawali pytania, dyskutowali. Ale widziałam w ich oczach to, co najważniejsze: otwartość, ciekawość, gotowość do wysłuchania innej perspektywy. Po powrocie do Krakowa Marek zaczął prowadzić regularne spotkania dla studentów zainteresowanych dialogiem między nauką a wiarą. Nazwał je Pomiędzy, bo jak mówił, najciekawsze rzeczy dzieją się właśnie tam, pomiędzy tym, co znane i nieznane, między rozumem a sercem, między ziemią a niebem. Na jego spotkania przychodziło coraz więcej osób. Nie tylko studenci nauk ścisłych, ale też humaniści, artyści, nawet kilku wykładowców. Dyskutowali, spierali się, razem szukali odpowiedzi na najważniejsze pytania. Mamo, powiedział mi kiedyś Marek, pamiętasz, co mówiłaś o dwóch skrzydłach, nauce i wierze? Miałaś rację. Potrzebujemy obu, żeby wznieść się ku prawdzie.
Minęły trzy lata od wypadku w Wadowicach. Marek skończył studia z wyróżnieniem i zdecydował się na doktorat z fizyki teoretycznej. Ale równocześnie kontynuował swoją misję budowania mostów między nauką a wiarą. Napisał książkę o swoim doświadczeniu, która stała się bestsellerem i została przetłumaczona na kilka języków. Zaczął być zapraszany na konferencje, do szkół, na uniwersytety, aby dzielić się swoją historią. A wszystko to zaczęło się od tego dramatycznego dnia w Wadowicach, od wypadku, który mógł zakończyć jego życie, a zamiast tego dał mu nowy początek. Czasami, gdy patrzę na Marka, jak rozmawia z ludźmi, jak dzieli się swoim świadectwem, jak pomaga innym odnaleźć drogę do Boga, przypominam sobie słowa, które usłyszałam w moim śnie czy wizji. Twój syn wróci do ciebie, a przez niego wielu odnajdzie drogę do Boga. I wiem, że przeżyliśmy prawdziwy cud. Nie tylko fizyczne uzdrowienie Marka, ale również, a może przede wszystkim, uzdrowienie jego duszy. I nie tylko jego duszy, ale także dusz wielu innych młodych ludzi, którzy dzięki niemu odkryli, że nauka i wiara nie muszą być wrogami, że mogą współistnieć, uzupełniać się, prowadzić ku pełniejszemu zrozumieniu świata i naszego miejsca w nim. Nasza rodzinna tragedia zamieniła się w błogosławieństwo dla wielu. I chociaż wciąż drżę na myśl o tym, jak blisko byliśmy utraty Marka, jestem wdzięczna za wszystko, co się wydarzyło. Za każdą modlitwę, każdą łzę, każdy moment rozpaczy, który ostatecznie doprowadził nas do tego miejsca, w którym jesteśmy teraz. Niedawno Marek zabrał mnie i Andrzeja z powrotem do Wadowic. Staliśmy na rynku przed pomnikiem Jana Pawła drugiego, jedząc kremówki, które stały się naszą rodzinną tradycją. Wiesz, mamo, powiedział Marek, patrząc na pomnik, kiedyś myślałem, że cuda to tylko zjawiska, których nauka jeszcze nie wyjaśniła. Teraz wiem, że są cuda, których nauka nigdy nie wyjaśni, bo nie o wyjaśnienie w nich chodzi, ale o doświadczenie, o przemianę serca. Uśmiechnęłam się i wzięłam go za rękę. A wiesz, co jest największym cudem, Marku? Zapytałam. Co, mamo? To, że jesteś tutaj, że możemy razem jeść te kremówki, rozmawiać, śmiać się. To, że mimo wszystkich wątpliwości, pytań, buntu, odnalazłeś swoją drogę. I nie tylko swoją. Pomagasz też innym odnaleźć ich własną. Marek skinął głową.
A w jego oczach zobaczyłam ten sam błysk, który pamiętałam z dnia jego pierwszej komunii świętej. Czystą dziecięcą radość i wiarę. A wiesz, co jest jeszcze większym cudem? Zapytał. Co takiego? To, że nawet gdy ja odszedłem od Boga, On nigdy nie odszedł ode mnie. Czekał cierpliwie, aż wrócę. I gdy byłem gotowy, posłał mi przewodnika, Jana Pawła drugiego, który pokazał mi drogę z powrotem. Andrzej objął nas oboje ramionami i tak staliśmy, patrząc na pomnik papieża Polaka, który nawet po śmierci kontynuował swoją misję prowadzenia ludzi do Boga. Nasze życie nie jest idealne. Wciąż mamy trudne dni, wciąż zadajemy pytania, wciąż szukamy odpowiedzi. Ale teraz szukamy razem, wspierając się nawzajem, dzieląc się wątpliwościami, ale też nadzieją i wiarą. I jeśli jest coś, czego nauczyło mnie to doświadczenie, to to, że wiara to nie brak wątpliwości, ale odwaga, by mimo tych wątpliwości iść naprzód, ufając, że nawet w najciemniejszej dolinie nie jesteśmy sami. Tamtego dnia w Wadowicach prawie straciłam syna. Ale dzięki cudowi, dzięki interwencji Jana Pawła drugiego, nie tylko odzyskałam go z powrotem, ale zyskałam go na nowo, silniejszego, głębszego, bardziej świadomego swojej drogi i misji. I za to jestem wdzięczna każdego dnia, za każdy dodatkowy dzień z Markiem, za każdą osobę, której pomógł odnaleźć drogę do Boga, za każdy most, który zbudował między nauką a wiarą. Bo to jest prawdziwy cud. Nie to, że niemożliwe staje się możliwe, ale to, że dzięki łasce Bożej nawet najtrudniejsze doświadczenia mogą stać się źródłem błogosławieństwa, nie tylko dla nas, ale dla wielu innych. I jeśli ktokolwiek czyta lub słucha tej historii, a ma wątpliwości, pytania, jeśli czuje się zagubiony między nauką a wiarą, chciałabym mu powiedzieć: nie bój się pytać, wątpić, szukać. Bóg jest wystarczająco wielki, aby pomieścić wszystkie twoje pytania i będzie cierpliwie czekał, aż znajdziesz swoją własną drogę do Niego. Tak jak czekał na mojego syna, tak jak czeka na każdego z nas.